Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnej wideodegustacji na moim kanale. Dziś zajmiemy się czymś, co tak naprawdę chyba się stanie trendem tego lata, tego roku, a może zostanie z nami także na dłużej. I nie chodzi tutaj o wracające po kilku latach brut IPA z browaru Pinta, czyli Go Deeper, ale był to pewien rodzaju zalążek tego, o czym Wam dzisiaj też opowiem, czyli low carby, piwa niskowęglowodanowe, chociażby coś takiego z browaru Sady, w tym przypadku jest to lager. No ale poza tym pojawiło się też piwo w ostatnim czasie z browaru Podgórz. Pinta zapowiedziała, że będzie miało swoje Pinta Party Collab właśnie w stylu Hazy Pale Ale Low Carb. No i co to tak naprawdę jest? W dużym skrócie piwo zawiera mniej węglowodanów, tym samym zawiera też mniej cukrów resztkowych, zawiera nieco więcej alkoholu aniżeli standardowe piwo o tych samych parametrach ekstraktu, ale związane jest to właśnie z tym, że drożdże wyżerają do końca wszystkie cukry, przez co piwo jest wytrawniejsze, mniej słodkie, mniej cukrów tym samym właśnie, no i te wspomniane węglowodany. Chyba tam nie ma jakiejś specjalnej metody, która powoduje, że piwo jest na samym etapie produkcji. Łukasz Jajczyca, mi się wydaje, że w swoim wpisie na temat tego piwa, które on przygotował, wrócił trochę do starych metod i tamtejsze metody, bo między innymi dekokcję zastosował, ale czy to będzie miało taki wpływ, tego ja jako nie piwowar Wam nie powiem. A więc przejdźmy do tego, co jest w butelkach i w puszkach. No i tak jak wspomniałem, reedycja Pinty miesiąca z 2018 roku, czyli po niemal 6 latach, bo tam to było lipcową Brut IPą. Parametry są nieco odświeżone. Mamy tutaj 12 ekstraktu, 6% alkoholu. No i użyte chmiele to Citra oraz Nelson Sauvin. Tak się to ładnie prezentuje. Miałem okazję już to piwo pić, no i powiem szczerze, że byłem bardzo zadowolony, stąd też pomysł, że połączę to z piwem, które właśnie się ukazało tutaj na poznańskiej ziemi, pewnie w pierwszej kolejności w Polskę może już wyjechało, mam nadzieję, że tak, ale na pewno browar Sady spotkacie na wielu festiwalach, czy na lotnych, czy na chociażby fetach tak zwanych. Tam na pewno to piwo będą mieli. No i tutaj mamy 9 ekstraktu, 4,8% alkoholu. No i jak podają, mniej niż 1 gram węglowodanów na 100 ml. No jest to bardzo ciekawe, no ale zobaczymy jak w smaku, bo tak naprawdę wartości wartościami. Piwo możemy starać się zrobić coraz zdrowsze, aczkolwiek każdy alkohol w piwie zawarty jest szkodliwy, więc piwo to nie jest do końca zdrowy wytwór, ale można go lekko naprawić, tak to określmy. No ale przede wszystkim smak. Jeśli byłoby okrutne w smaku, to co nam po tym, że ono ma super wartości, jeśli jest po prostu męczące. Zacznijmy od piwa lżejszego, od piwa mniej chmielowego, czyli od lagerka.
To już było widać w butelce, jest klarowny. Mam wrażenie, że jest też mocno przefiltrowany. Czy to jest taki crystal clear? Tak, jest crystal clear. Śnieżno-biała piana. Drobna, ale uciekająca od razu w stronę średnich pęcherzyków. Ładnie pracuje. No i co mamy w szkle, co w aromacie? Wyraźny taki rustykalny, słodowy aromat. Dziwna taka nuta mi tutaj się pojawia, jakby kapusty? Ale to też takie wymieszane ze słodem, taką trochę kiszonką. No zobaczymy, może to jest gdzieś po prostu taki efekt zbożowy. Ma coś takiego właśnie lekko kiszonkowatego. Nie wiem, skąd to się bierze. Przy tym lager jest bardzo wytrawny, solidnie nachmielony. Czuć tą słodowość, tą konkretną podbudowę. No i przede wszystkim chmielowość, która tutaj jest. No jest to takie wymieszanie właśnie zielonych rzeczy z tym słodem. Coś tutaj tak mi nie do końca pasuje. No ale fakt faktem, piwo jest bardzo wytrawne, fajnie pijalne. Ten aromat coś mi tutaj nie pasuje i myślę, że to będzie do poprawy, a jak mniemam, to piwo, mimo że jest z serii In and Out, wróci ponownie albo będzie w ogóle wprowadzone do jakiejś stałej oferty, tylko jeśli rynek to pozytywnie odbierze, no i ten trend low carbów się przyjmie. Więc przejdźmy w takim razie do Pinty, która powiedzmy była takim prowodyrem do tego właśnie tym znowu odkurzeniem stylu brut, a właściwie to konsumenci, którzy wybrali, ale Pinta zdecydowała się to piwo odchudzić, że tak to określę. Dobra, i co my tu mamy? Dobra, pozbądźmy się bąbelków. Lekka opalizacja, słomkowo-złote, bardzo drobniutka śnieżno-biała piana. Do góry trochę więcej takich średnich bąbelków. No to sprawdźmy. I potężna nafta, potężne winogrona, skórki cytrusowe, grejpfruty, bardzo takie pięknie winogronowe przy tym jest. I ten aromat, mimo że dzisiaj trochę wieje, to ten aromat jest naprawdę przepiękny, unosi się, jest intensywny. No i goryczka tak jak powinna być. Wytrawne, niemal do kości. Nie ma tam nic, żadnych słodkich elementów. Mimo że w aromacie się takie słodkawe niuanse pojawiają, tak w smaku nie ma nic. Bardzo goryczka jest krótka, ale za to długo fajnie wybrzmiewa jeszcze na języku, tak finiszując. Mocno albedowa.
Mocno cytrusowa, fajna nafta na języku gra, takie niedojrzałe winogrona, zielone. No, fajne, naprawdę fajne, przyjemne. Chcę się brać kolejny łyk, tak jak wspomniałem, 6% alkoholu, to znowu nie jest tak mało, ale mamy naprawdę, tak naprawdę mamy bardzo fajnego, w dużym skrócie sesyjnego West Coast IPA-kę, bo myślę, że brut IPA po prostu jako styl na puszce, na etykietach się nie przyjmie ponownie. No i zostaniemy przy takich sesyjniakach, uwytrawnionych jeszcze bardziej, więc to jest pewnego rodzaju droga. Mnie takie piwa będą cieszyć, no bo będą automatycznie wytrawniejsze. No, to jest bardzo dobre i uważam nawet, że z puszki jest lepsze aniżeli na kranie. A na kranie piwo było pite, żeby nie przestrzelić, 9 maja, kiedy Pinta tutaj była z Pinta Discovery Poland w Poznaniu. No i przy okazji małego pub crawlingu właśnie miałem okazję też spróbować wtedy to piwo. Z puszki jest o niebo lepsze. Naprawdę taka suchość, aż te takie właśnie skórki dosłownie wymieszane z albedo. Przepiękne, przepiękne, naprawdę smaczne. Kurde, i w tym roku mam dylemat, bo co piwo to jest naprawdę zacne, jeśli chodzi o te powroty. Sprawdźmy jeszcze na końcu tego lagerka, czy coś tam uleciało. Tak, i ten aromat po chwili uleciał. Bardzo słodowy, taki rustykalnie zbożowy. Po prostu zwykły, ale bardzo dobrze nachmielony lager. No i to na dzisiaj by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się kolejny taki materiał. Nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o rzeczy dietetyczne. O tym pewnie wypowiedzą się także inni. Ale dajcie znać, czy Wam się w ogóle podobają trendy tego typu, czyli właśnie low carby, czy po prostu powrót brut IPek. Na takie odpowiedzi od Was czekam. Co Wy o tym sądzicie? No i czy ten trend się w ogóle przyjmie? Moim zdaniem zostanie bliżej low carba, a bruty zostaną zamienione właśnie w takie piwa bardziej uwytrawnione, ale z bardziej rozpoznawalną nazwą. No i żegnając się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się jutro rano w Piwnych Newsach, jeśli oglądacie to w czwartkowy wieczór. A jeśli nie, no to na kanale już będą dostępne w piątek rano właśnie Japa Newsy. No i jeśli podobają Wam się materiał, łapka w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zapraszam do subskrybowania kanału. No i co? Wasze zdrowie, dziękuję za obecność. Na razie, cześć, do zobaczenia.